O, witam serdecznie. trzynastego marzec, niedziela, piękna pogoda. Postanowiłem troszeczkę podziałać u siebie przy oczku. Z tego względu, że przyszły zamówione materiały, a mianowicie wąż i lampa. Zaraz pokażę. Siatkę po części złożyłem, sklarowałem. Będę zdejmował ryby, dalej tam siedzą na dole, nic nie chcą żerować, jeszcze jakieś markotne. O, także pomp nie włączałem całą zimę, bez pomp było, tylko co tam brzęczyki chodzą, a, a właściwie to jeden tylko i tego. A siatka wiadomo na czaple była. W każdym razie lekko, no widać rybki tam. No fajna woda, przejrzysta. E, widać praktycznie wszystko, ale, ale to w zimie jest, w lato to się na pewno zmieni. Kolor wody, barwa. O, tak to wygląda. Brzęczyki chodzą. siedemdziesiąt litrów na, na minutę. Daje radę. O. I co my tutaj mamy? Kupiłem wąż karbowany czterdzieści, F I czterdzieści, żeby maksymalną przepustowość wykorzystać. Pompę tą kupiłem w tamtym roku, używkę. Zdałem za sto pięćdziesiąt złotych. sto pięćdziesiąt złotych równo dałem. Ma przepustowość, proszę ja was, pięć tysięcy Pontex, tak? Firma Pontex. Przepustowość jej to jest pięć tysięcy na godzinę i sześćdziesiąt watów. No nie jest to, nie są to pompy oszczędne w miarę z prądem, bo na przykład Aquanova, którą mam też trzy i pół tysiąca litrów, pobiera czternaście watów, natomiast Aquanova dziesięć tysięcy na litrów na, na godzinę pobiera sześćdziesiąt trzy waty. No ale kupiłem, niech będzie. No i oczywiście akcesoria do każdego majsterkowania, czyli trytki, taśma silver tape, jakieś opaski, śrubokręt, kombinerki, no i nasza pompa. Pompę kupiłem tak, nie pompę, przepraszam, lampę pięćdziesiąt pięć watów, Firmy Jebao. O. Dlaczego taką? No, taką wybrałem, taką kupiłem. Pewnie. O, tak wygląda ta pompa. Proszę ja was. Tutaj nie wiem, co to jest, jakiś tam zaś-, zasilacz czy co. W każdym bądź razie fajne jest też to, że, że proszę ja was, ma tutaj taki dodatkowe szkiełko, gdzie można zobaczyć, czy tam się ta żarówka pali, czy nie pali, czy co. W każdym bądź razie tak to wygląda. I co tu piszą? Aha, jeszcze, jeszcze jedno. Lampa dla zainteresowanych z przesyłką trzysta czterdzieści złotych prawie kosztowała ta lampa. I, i co ona nam tutaj daje? Akurat pięćdziesiąt pięć watów to jest na pojemność stawu sześćdziesiąt tysięcy litrów i przepustowość przez lampę do siedmiu i pół tysiąca litrów na godzinę. Dlatego też tą pompę kupiłem pięć tysięcy, no ale chyba wystarczy. O, i będziemy dzisiaj to montować. Później pokażę co i jak. Tak to wygląda. O. Lampa będzie zamontowana tam za tym murkiem. Pompa gdzieś tutaj będzie mniej więcej na środku i będzie przez, tłoczona przez wylewkę tamtą. No. Tak to jest. Trochę wieje dzisiaj, ale nie szkodzi. W każdym razie słoneczko świeci. Trochę tu jestem za wiatrem, także może być bardzo ładna, fajna, czysta woda. Ale ryby tam pod lodem się schowały. No niestety. To na chwilę obecną się rozstajemy. No witam po przerwie. Lampa podłączona z pompą. Zaraz wam pokażę. Zajęło mi to troszkę czasu. Były problemy z cybantami, ale sprawa jest opanowana.
Pompa jest. Można wkładać do wody. Lampę dałem tutaj pod tym. No, tu mamy takie szkiełko, żeby zobaczyć tam, czy to świeci, czy nie świeci. Przykryte taką gumą, żeby woda, warunki atmosferyczne, po prostu słońce nie zaszkodziło. A tutaj takie a, schowane to w kanisterku, tak jak już cała elektryka, jak już tam zdaję egzamin. No i tu podłączone mam do, do wylewki. O, tak, to taki rezultat dzisiejszych prac. Kabel nie jest za specjalnie długi, także myślałem, że... Ale w razie czego to się da przedłużać, żeby tam dalej go puścić. Także tak to wygląda, moi drodzy. Niedziela. Popołudnie, jeszcze słonko świeci. O, fajnie. Tak to jest. Siatkę któregoś dnia, już dzisiaj nie chcę się bawić. Zdejmę. Mausera podłączę. Ale to za tydzień, za dwa dopiero. I już wszystko będzie uruchomione na zicher. O. Dziękuję za uwagę. Do następnego.